No dzień dobry, moi drodzy. Jak zwykle witam Was serdecznie z naszego ogrodu, nadal deszczowego, nadal niezbyt przyjemnego. No ale cóż. Słuchajcie, wczoraj, ponieważ jestem sama, już drugi dzień, właściwie prawie trzeci, wczorajszy dzień miałam mieć piękny, wiecie, pracowity, a skończył się, nie skończył się tak, jak chciałam. Padało, było zimno, niestety nic mi się nie udało za bardzo zrobić poza szklarnią, ponieważ w szklarni udało mi się, moi drodzy, wsadzić nasze papryki. Teraz muszę je sobie tylko zaściółkować, ale pomyślałam, że poczekam, aż trochę podrosną, bo są malutkie. W ogóle nie wiem, czy coś z nich będzie, bo są małe, ale jest zimno i mimo tego, że one są w szklarni, nie chcą rosnąć. Niestety tylko tyle wczoraj właściwie zrobiłam. A nie, przepraszam, jeszcze coś tam posadziłam sobie chyba. Co ja jeszcze posadziłam? Lwie paszcze posadziłam. I dostaliśmy nową partię słomy. Pozdrawiam Michała, kolegę mojego małżonka, który nam przywozi tutaj słomę. Kocie, ruszasz mi tutaj y, aparatem. Chciałam Wam powiedzieć y, kilka słów na temat słomy. Próbowałam różnych rzeczy, jeżeli chodzi o ściółkowanie i powiem Wam szczerze, że kartony i słoma to jednak na chwasty są chyba najlepsze. W tym roku muszę Wam powiedzieć, że mm, zrobiłam zupełnie inaczej niż w zeszłym, bo w zeszłym roku w miejscu, gdzie, ym, gdzie było coś posadzone, zaznaczam, że ja w zeszłym roku większość rzeczy wysiewałam bezpośrednio do gruntu, co było ogromnym błędem i ja już to widzę, że zdecydowanie jednak lepiej jest robić rozsady. Także polecam serdecznie Katarzyna B. Nie, a tak serio to rozsady rzeczywiście są lepsze, bo można lepiej zagospodarować potem ten ogródek i, i poza tym, że one faktycznie podrastają fajnie, nawet jak nie macie szklarni, to, to mi się niektóre rzeczy udało wyhodować w domu. Wyhodować? Upra- wy, uprawiać? Co zrobić? Wyhodować chyba, nie? Część z tych warzyw już jest posadzona, część jeszcze została. Natomiast fajne jest też to, że widzicie, czy coś wzeszło, czy nie. Jeżeli coś nie wschodzi, to, no to, to, to po prostu tego nie wsadzacie, to logiczne. Natomiast jeżeli macie, wiecie, wysiane coś bezpośrednio do gruntu, no to potem macie przerwy jakieś tam, że wiecie, tam jakieś nasiono nie wykiełkowało i tak dalej. I wtedy robi się automatycznie taki trochę bałagan, trochę tak niefajnie to wygląda, bo są takie, wiecie, dziurki niepotrzebne i tak dalej. Natomiast ja na przykład teraz wysiałam sobie jakiś czas temu fasolę szparagową, fioletową, żółtą, fasolnik chiński i ym, w zeszłym roku jak wysiałam sobie fasolę szparagową, ona mi nawet nieźle wzeszła, ale jednak gdzieniegdzie były takie dziurska i to już jest jakby nie było strata trochę miejsca. Natomiast w tym roku na przykład fasola szparagowa żółta wzeszła mi dużo gorzej niż szpak, szpa, szp, szp, niż szpak, niż fasola <laughs> fioletowa. Więc w ogóle fioletowa to mi chyba wykiełkowała w stu procentach, tak mi się wydaje. Natomiast szparagowa tak no nie do końca, w ogóle coś kiepsko wschodzi ta szparagówka żółta, nie wiem dlaczego. I teraz jak sobie to wsadzę, to będę miała elegancko, równiutko, perfekcyjnie, tak jak ja lubię. Tak. Nie, ja tak naprawdę lubię taki równy nieład. Czyli wiecie, lubię jak jest czysto, jak jest, jak jest równo, ale tak nie do końca równo. W sensie lubię jak jest tak właśnie trochę krzywo. <laughs> No właśnie. Dzisiaj w planie jest postawienie kolejnej podpory, tym bardziej właśnie, tym bardziej, tym razem pod fasolę właśnie szparagową. Pod żółtą nie będę stawiała, ponieważ to jest karłowa i ja pamiętam, że w zeszłym roku ona była na tyle mała, że rzeczywiście te podpory chyba nie są potrzebne. Także zabieram się dzisiaj za, um, za kolejny obelisk. Chciałabym go zrobić zupełnie inaczej, ale zrobię go w tym roku tak, jak właśnie zobaczycie zaraz. Nic trudnego, właściwie będzie wyglądał tak jak ten od groszków. Tylko nie wiem, czy robić linki wokół. Nie wiem, chyba nie będę robiła w ogóle żadnych linek, tylko po prostu pociągnę sobie patyki. Natomiast, natomiast w przyszłym roku będę próbowała sobie wiosną porobić takie rzeczy i będę próbowała zrobić to już trochę używając wikliny, trochę używając cienkich takich gałązek elastycznych, które tutaj mamy, ponieważ powiem Wam, że wierzba i leszczyna rzeczywiście są świetne do robienia takich rzeczy, ale ja robiłam tutaj niektóre, niektóre, niektóre te podpory też z takich w sumie drzew, które nawet nie wiem, jakimi są drzewami, krzewami chyba bardziej. Bo one po prostu mi tutaj rosły, ja je wycinałam, bo, no bo musiałam zrobić sobie miejsce, trochę prześwietlić ten ogród i po prostu stwierdziłam, że ich użyję i słuchajcie, one są równie dobre, te chwasty, na robienie takich rzeczy. Też są elastyczne, a jeżeli coś nie jest elastyczne, to pamiętaj, pamiętajcie, że można to włożyć na dwa trzy dni do wody i to się wtedy robi takie bardzo fajne, miękkie. Generalnie chyba fajnie jest tak właśnie zmiękczać coś, zanim się coś z tego plecie. Ale dobra herbatka. W sumie to nie jest dobra, ale zioła trzeba pić, bo zdrowe są podobno. No i tak, znowu pierdu, pierdu, pogadane, biorę się do pracy, trochę dzisiaj nieprzyjemnie, nie wiem, czy nie będzie znowu padało, ale trzeba wykorzystać czas, kiedy jestem sama. Już dzisiaj kończę moją samotnię, ponieważ przyjeżdża mój szanowny małżonek z naszym szanownym synem, więc muszę wykorzystać czas, który mam. Moi drodzy, jeszcze jedna rzecz. Postanowiłam w tym roku zebrać nasiona szpinaku, więc widzę, że on już mi zaczyna kwitnąć i stwierdziłam, że nie będę go wyrywała, tylko po prostu zbiorę sobie nasiona, żeby mieć na przyszły sezon albo na zimowy, bo to jest chyba zimowy w ogóle szpinak. Słuchajcie, ja to jednak jestem genialna. Zaczęłam o ściółkowaniu, a nic o tym nie powiedziałam właściwie. No to tak szybko na koniec. Moi drodzy, chodzi o to, że słoma się sprawdza, jeżeli chodzi o chwasty, pod warunkiem, że są pod nią kartony. Właściwie tyle. Dziękuję. Znowu. Urwało mi gębę. Tak to jest, jak się jest alergikiem i się nie wie na co. Ach. Cześć, kotku, a co ty tu robisz u mnie? Cześć. To jest młody, jedno z naszych dzieci. Cześć. Co ty tu robisz? A co ty tu robisz? Chodź tu do mnie. Chodź.
Taki worek mój. No i poszedł. No ma sens rozkładanie tej słomy, tym bardziej, że rzeczywiście chwastów jest dużo mniej, bo jak ja bym tej smo- smoły, jakbym smoły tu nie miała, to bym miała chwastów tyle, żebym oszalała. Słuchajcie, jednak wpadłam na inny pomysł, bo stwierdziłam, że wykorzystam takie miejsce, które średnio jest tutaj ze słońcem generalnie, tak bym powiedziała. I żeby, żeby te sadzonki były jak najbardziej naświetlone, to stwierdziłam, że muszę je obrócić w tamtą stronę, więc robię to tak, jak teoretycznie robią też ludzie na ogórkach. Teoretycznie, praktycznie. Fasola będzie rosła tylko z jednej strony, więc to będzie trochę na kształt tych podpór, które robiłam pod pomidory, ale jedna ściana będzie prosta i ona będzie nieużywana, a druga strona będzie na skos i zresztą zaraz zobaczycie. A to, kochani, jest moja fasola. Ja się w ogóle strasznie jaram, ponieważ w tym roku udało mi się, udało mi się właściwie wszystko e, zrobić z własnych nasion, znaczy z własnych, z kupnych, e, część z własnych. I e, strasznie się cieszę, ponieważ e, udało mi się też z selerem i udało mi się też z porem. Znaczy nie wiem, czy się udało, ale rośnie, mimo tego, że jest no maleńki po prostu, ale cały czas rośnie i wierzę w to, że będzie ok. To jest fasola fioletowa. Ja wsadzałam sobie po dwa nasionka, zobaczcie tutaj, gdzie niegdzie wylazły po dwa, a gdzie niegdzie pojedynczo. To jest a propos tego, co mówiłam, że nie wszystko wyjdzie tak, jakbyśmy chcieli. No i teraz super jest to, że ja po prostu tą fasolę sobie przy każdej tyczusi mogę wsadzić. Otóż, moi drodzy, przeciągnęłam patyk <laughs> przez drabinę i muszę to teraz odwiązać. A to jest taka męczara, bo mi wszystko leci. Co ja zrobiłam?
No i słuchajcie, gotowe. Tak to wygląda. Generalnie nasz ogródek ma sporo podpór w tym roku, ale myślę, że to się sprawdzi. Tak wygląda bokiem. Tutaj myślę, że za tą fasolą jeszcze mogłabym coś wsadzić. Myślę o jakiejś sałacie, bo wiem, że one w cieniu też nieźle rosną. Także tutaj będzie trochę przysłonięte, ale to nic. Zobaczę, co mogę sobie wsadzić i jeszcze za tą fasolą wsadzę. Ok. Teraz wsadzam fasolę. Wykorzystuję jeszcze to podłoże, które mam. To jest podłoże beztorfowe, a to jest ten nawóz, o którym mówiłam ostatnio, jak wsadzałam chyba pomidory. Także wykorzystuję sobie tutaj, ponieważ ta ziemia jest taka, jaka niestety, wiecie, jest, czyli beznadziejna. To jest naprawdę świetne podłoże. Naprawdę wygląda jak taki kompościk. I co najważniejsze, jest w pełni ekologiczne. No, nie licząc tej folii. No ale słuchajcie, niestety, jeżeli chcę mieć warzywa w tym roku jakiekolwiek, to musiałam się zdecydować na to. A myślę, że i tak to jest bardziej ekologiczne niż kupowanie tych warzyw, które są w sklepie. Bo to ani nie służy naszemu zdrowiu, ani tak naprawdę ekologii. I I kochani moi, udało się. Udało się wsadzić moją fasolę fioletową, która jak się ugotuje, będzie zielona. Tak to wygląda, już Wam pokazuję. Teraz już w całości. Proszę bardzo, tu jest fasolka. Ona była wysiana siódmego maja. Dzisiaj mamy trzydziestego maja chyba. I ona być może mogła być trochę większa, ale po prostu w tej szklarni jakoś no rośnie fajnie i tak dalej, ale po pierwsze brakuje mi już tam trochę miejsca. Tak, macie rację, słuchajcie, zawsze szklarnia będzie za mała. Ktoś mi pisał w komentarzu, potwierdzam, już mi jest tam za mało miejsca. Także stwierdziłam, że ja już ją wysadzę, niech sobie rośnie, bo przecież już jej to nie zaszkodzi, tym bardziej, że ma być coraz cieplej. Dzisiaj nie pada, więc podlałam ją sobie już teraz, nie muszę czekać do wieczora. Następna rzecz, jaką będę chciała wysadzić do ogrodu, to będzie fasolnik chiński. No i później fasolkę szparagową, tą karłową. Ale ona jest jeszcze za mała, więc jeszcze jej nie wysadzam. Tak, a teraz jeszcze idę sobie trochę poogarniać, idę wysprzątać trochę nasze, nasz podjazd, który jest cały zarośnięty i pomyślę, co dalej. Także co będzie dalej, to nie wiem. Idę ogarnąć trochę nasz podjazd. Ok, kochani, to na razie tyle. Biorę się dalej za czyszczenie tego naszego podjazdu, bo jeszcze tam kawałek jest. Chyba zrobiłam zeza. Jeszcze później pokażę Wam grab, który wsadziłam w miejsce, które nie było w ogóle odchwaszczone. A propos tego, że trzeba odchwaszczać miejsca, w które się wsadza jakieś tam drzewka czy inne tam takie, to, to było miejsce, w które ja nie planowałam wsadzać tego grabu, ale zostało mi sporo sadzonek i stwierdziłam, że myślę, że ich nie wyrzucę, więc znalazłam takie miejsce, które pomyślałam, że okej, w sumie nas zasłoni od strony brzozowego lasku, do którego często przychodzą grzybiarze, i po prostu wsadziłam go tam, ale bez przekopywania, po prostu totalnie zarośniętą, e, zarośnięte miejsce wbiłam szpadel i wsadziłam tam sadzonkę i słuchajcie, ten grab się przyjął, także w sumie pokażę Wam go od razu. Tutaj już sobie skosiłam tą część, bo tutaj nie rośnie nic poza perzem i tutaj część, o zobaczcie, tutaj część już odchwaściłam i zobaczcie, te sadzonki się tutaj normalnie poprzyjmowały. Tam jest część, która nie jest odchwaszczona. Możecie zobaczyć, w czym to rośnie. I to wszystko, słuchajcie, puściło liście. Tutaj może są jakieś pojedyncze sztuki, ale myślę, że to jeszcze puści. Chociaż zobaczymy. Ale większość się przyjęła bez problemu. Także słuchajcie, jak widać te chwasty, które teoretycznie przeszkadzają. Wiadomo, że lepiej to wyplewić, no bo, no bo pewnie urośnie to trochę wtedy bardziej, nie wiem, intensywnie będzie rosło. Ale jeżeli nie macie czasu i zostaje Wam tylko i wyłącznie taka opcja, to jak widzicie przyjęło się. A to było takie doświadczonko, które okazało się sukcesem. No i teraz już to tyle. <laughs> Odchwaszczę sobie potem jeszcze resztę tego grabu. Dziękuję, że jesteście ze mną. Buziaki!